No wiadomo, no są to mieszkania nowe, więc no, człowiek brnie do tego, żeby mieszkać jednak z rodziną w nowym mieszkaniu, nie? Żeby jednak te standardy mieć normalne, a nie dotychczas, bo dotychczas no to ciągle wynajmowane, wcześniej mieszkanie de facto po, e, e, <laughs> mieszkałam siedemnaście lat, ale na mieszkaniu, w którym no, dwa pokoje z dwoma synami, a bez łazienki, bez niczego, bez ubikacji. Także no, warunki są jakie są, co prawda od roku poprawiłam sobie te warunki e, na ten sam metraż, naprzeciwko, ale to też nie jest, bo tam dzieciom zrobiłam powiedzmy pokoiki, a to takie klitki powiedzmy, no jeden ma tam trzy metry, drugi ma pięć metrów swojego, więc, a chłopcy są dorośli, no jeden prawie osiemnaście, drugi czternaście, więc no potrzebują przestrzeni, ja potrzebuję kuchni, prawie nie mamy. No a tak naprawdę, żeby dostać też mieszkanie w Katowicach, no to to też nie jest łatwe. Bo jak już człowiek dostanie to mieszkanie, no to musi zapłacić powiedzmy tysiąc pięćset złotych, no to płacić komuś i czekać na to, że ja będę, nie wiem, co roku podpisywać umowę, albo tak jak u obecnej gospodyni, znaczy poprzedniej gospodyni, no to yy, co trzy lata przedłużała umowę, no i za trzy lata martwić się, czy ta pani mnie nie wyrzuci, czy nie, no bo ma sobie taki kaprys, no i zrywa sobie umowę, nie? Także no wolałabym coś stałego, co wiem, że no wiadomo, jak tak jak miasto nie wyrzuci mnie na bruk, bo ma sobie taki kaprys, nie? Tak, biorę pod uwagę zakup mieszkania. Fakt, że nie jest to łatwe, no ale to jest lata, lata oszczędzania, także no nie jest, nie jest to takie proste, więc nie wiem, czy dzieci nie zdążą się wyprowadzić i mieć swoje rodziny, nim ja jak kiedykolwiek nazbieram, no bo jednak te mieszkania w Katowicach no, są drogie, nie? A inne miasto, no człowiek jest przyzwyczajony, ja już też nie mam piętnastu lat, a nie dwudziestu, żebym się wyprowadzała w inne miasta, zmieniała całe, całe otoczenie pracy i wszystko, nie? W Katowicach jest potrzeby, no niestety dużo mieszkań, dużo jest ludzi, bo to wiadomo, dużo jest tych ludzi, powiedzmy teoretycznie bezdomnych, no, no nie ma, nie, nie ma możliwości takiej, żeby iść sobie do miasta i tak od byle czego, nawet takie mieszkania z przetargu czy mieszkania do remontu, to też nie jest prosto, żeby dostać, nie? Znaczy na pewno bym chciała ubiegać się o mieszkanie, żeby przynajmniej te dwa pokoje miało, tak? No bo jednak chociaż przydałoby się wiadomo trzy, no bo chłopcy są w takim wieku, a nie innym, że, że jednak to mieszkanie przydałoby się większe, no ale minimum te, żeby nie, po, nie pogarszać sobie standardu, nie? Więc wolałabym jednak y, dwa pokoje, wiadomo, no ta łazienka, no to to już jest standardem, w którym daje Urząd Miasta, z tego co, co orientuję się, więc no te czterdzieści pięć metrów to takie myślę, że jest minimum, nie? Znaczy generalnie wiadomo, że, że to obciążenie będzie troszkę większe, niżeli na mieszkanie, na którym obecnie mieszkam, tak? No ale to wiadomo, no, trzeba liczyć się z tym, że no, standard większy, idzie się do nowego, no to trzeba więcej płacić, nie? A Też ja, ja biorę dotacje, także myślę, że w jakiś sposób to też umożliwiłoby mi lepsze opłacanie tego mieszkania, tak. Znaczy generalnie wolałabym z dojściem do własności, tak? Tylko że no patrząc, no to wszystko w zależności, jakie tak naprawdę wyjdą te ceny, no bo no obecnie jak tam patrzałam, no niby tam na piętnaście lat to tysiąc dziewięćset złotych, no to faktycznie jest to mega dużo, żeby płacić co miesiąc takich kosztów, no przy tam trzydziestu latach jest tysiąc dwieście, no to jeszcze, jeszcze jest to fajna cena, więc no jest to fajna opcja, nie? Że człowiek nie musi od razu wykładać i szukać tych trzystu tysięcy, tylko sobie spłacać po te trzysta złotych czy tam pięćset złotych i, i jednak ma tą pewność, że to mieszkanie będzie jego i te dzieci przede wszystkim skorzystają, bo ja jak ja, nie? No, zanim ja to mieszkanie wykupię, to powiedzmy będę już babcią, nie? Kilkakrotnie, a jednak moi synowie mogą wtedy sobie skorzystać. Starałam się o mieszkanie komunalne, no ale niestety no, Urząd Miasta odmawia, no bo wcześniej jak mieszkałam u mamy, no to mama miała za duży metraż, no bo pięćdziesiąt metrów na cztery osoby, w zasadzie tam pięć osób to też było za dużo. Później jak na swoim mieszkałam mieszkaniu, w tym wynajmowanym, no to czterdzieści pięć metrów na dwie czy tam trzy osoby też za dużo, no i takie kółeczko, nie? Że ludziom, którzy chcą płacić, chcą normalnie żyć, nie dają tej możliwości. Oczekuję oczywiście na mieszkanie. No, byłaby to dla mnie satysfakcjonująca odpowiedź przede wszystkim z Urzędu Miasta, że jednak człowiek ma tą jakąś szansę na to wybrnąć się przede wszystkim z tych kamienic zimnych, brudnych i no jakby nie było, no brzydkich, tak? No bo teraz mieszkam, powiedzmy, że w warunkach, jakby pani wyszła do mojej kamienicy, to by się pani wystraszyła, nie? Także mimo tego, że mieszkanie mam wyremontowane i tak dalej, no to jednak wstyd przyprowadzać kogokolwiek do tego, do tej kamienicy, do tej klatki schodowej, nie?